Siemano! Wiem, że do świąt jeszcze, jeszcze kilka dni, ale ja już dostałem paczkę od świętego Mikołaja. Patrzcie, nawet jest podpisana. Do Kamila z Baseball i inne historie. Lux. Jest nawet liścik, więc sobie go teraz wam przeczytam. A więc to tak. Szanowny autorze Baseball i inne historie. To o mnie. Przesyłam ci świąteczną paczkę pełną baseballowych prezentów. Te prezenty nie są dla ciebie. Twój kanał jest chujowy i po prostu szkoda mi osób, które muszą oglądać takie gówno. Zrób więc po nowym roku jakiś konkurs dla twoich widzów. Konkurs powinien być równie idiotyczny jak twój kanał, na przykład konkurs na najlepiej zbudowane boisko baseballowe w Minecrafcie. Pozdro i popraw się w przyszłym roku, Mikołaj. Jak każą, to każą. Czyli słuchajcie, w styczniu oglądajcie uważnie kanał, bo będzie baseballowy konkurs. Jak widzicie, paczuszka jest duża. Nad formą konkursu jeszcze pomyślę. No i niestety będę musiał zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby przyszły rok rzeczywiście był lepszy. A teraz już tak całkiem serio, wszystkim wam życzę jeszcze raz wesołych świąt i do zobaczenia wkrótce. Na razie.